Yo, Skrill, drop it hard. Check.
Yo, siemano, jestem Grymas, a to jest taki krótki poradnik w sprawie Battlefielda, bo słyszałem, że... Nie, nie słyszałem, czytałem na blogach różnych, że ludzie mają problem, że jak grają w Battlefielda przez multiplayer, to im się po prostu zawiesza cały komputer albo po prostu gra. Więc mi się wydaje, że ja znalazłem na to rozwiązanie, więc trzeba wejść w mój komputer, kliknąć prawym przyciskiem, właściwości, menadżer urządzeń i tu mamy taką listę. Wchodzimy w kontroler dźwięku, wideo i gier i mamy naszą kartę dźwiękową. Ja mam z AMD, więc to mi pewnie przeszkadza, no to mi przeszkadza w graniu, bo mi się oczywiście zawiesza cały komputer i muszę go resetować. To klikamy prawym przyciskiem wyłącz. Jak wyłączymy, to powinno się wszystko to powinno wszystko działać, a jak nie, to nie wiem, bo ja mam pewnie inną kartę dźwiękową od was wszystkich, ale mi to pomogło. Jak chcecie, to spróbujcie tego. A jak chcecie włączyć kartę, po prostu klikacie jeszcze raz na prawym przyciskiem na to i tu będzie takie włącz, tu będzie pisało włącz. To włączacie kartę i wszystko jest w porządku. I myślę, że pomogłem i jak wam się to udało, to oczywiście piszcie w komentarzu. Więc ja się z wami żegnam na razie i cześć.